Witam was, moi ziemscy przyjaciele. Jestem Grosik i uwielbiam dalekie podróże. Czy chcecie odkrywać niezwykłe planety razem ze mną? Zapraszam was w kosmiczny rejs. Gotowi? Zaczynamy! Muszę zatankować swoją rakietę. Ale zaraz, widzicie? Mieszkańcy tej planety nie tankują swoich ziemskich statków, a ładują je prądem. Czy wiecie dlaczego? Ja już wiem. Spaliny są bardzo szkodliwe dla środowiska. Od dziś moja rakieta będzie napędzana prądem. Więcej na temat ekologii i ochrony środowiska dowiecie się na zajęciach w ramach programu Od grosika do złotówki. Do zobaczenia na kolejnej planecie!